Ty trzeci level, to se raczej kurwa poradzę. O, wudera wziął.
Mm.
To jest śmieszne kurwa. O, drugi se wbił.
Wiadomo.
Wiesz, przez nacisk jaki dają te słuchawki, kurwa, nie? No tamte wiesz, się gorzej trzymały, a to już mocne w chuj.
Wiadomo.
I kurwa, dziwne wrażenie echa czy czegoś, czy tłumienia, nie wiem, kurwa. Wiesz, tak jak słyszę swój głos, nie? Ja pierdolę. Gdzie mi wyjdziesz, kolego?
Adrian Nowak, Żalno. Cukier, cukierki. Anyszki, Anżynki.
Dzielne starania.
Bo widziałeś kurwa tego klipa, co ci wtedy wysłałem?
Hmm?
Jakaś... No takiego kurwa Adrian Nowak Żalno. Wysyłałem ci tego klipa jak kurwa te Anyszki, Anżynki.
<laughs> Coś tam wysłałeś, no.
Tak to jest całe kurwa w tym. Tam jeszcze babka czy matka się odzywa, a on drze pizdę na nią. Że ci, cicho siedziała, a później tam jeszcze raz jej powiedział, żeby się zamknęła.
Skywalker.
A koleś przechodzi przez zakupy, kurwa, zakupy za tysiąc pięćset złotych chyba? <laughs> Tylko że on jakby kurwa był nie, niepełnosprytny umysłowo. Najlepiej jest jak wyciąga kurwa osi i tak dalej.
Nie uciekniesz.
Napój, napój junior! Dla sportowców? I tak pierdoli kurwa geniusz.
Bądźcie wdzięczni za moją łaskę. Nie. Imperator niebawem cię przyjmie.
Babka twarda.
Mm.
Jak Hanna Gronkiewicz-Waltz.
Chamsko go trochę rozjebałem.
Hanka kurwa Gronkiewicz-Waltz.
O, gościu żabę wziął.
Mhm. Pączek wędzony. To po węgiersku. Eee.
Jesteś potworem. Zły pomysł.
Kurwa, jest. Nie ma niestety do oglądania.
O, jest za gość. Aha. Tego gościu rozkurwił? Dawaj O B W na kurwa.
Wiadomo.
Hmm. No pewnie ma mola, skoro Kenobi. O nie, Duku.
Widziałem już coś podobnego. Anakin, co ty tu robisz?
Yo, come to papa.
Miałeś się zgłosić na Coruscant. Podobno mieliście ostatnio jakieś problemy. Mam nadzieję, że nie spróbuję niczego głupiego.
Nieznajomość mocy was przed nią nie uratuje.
Twój ruch.
O ty lakerze, kurwa.
Podli zawistnicy zawsze starają się obalić tych, którzy ich przerastają. Wojna nie jest dla wątłych umysłów.
Nie lekceważcie mistrza ciemnej strony.
Tak, to definitywnie słyszę, że jest burza.
Zatrzymaj się i przemyśl parę rzeczy.
Hmm.
No tak miało już teraz mocniej, że nawet przy tym, przy uchylonym oknie usłyszałem.
Pomyśleć, że byłeś kiedyś Jedi.
Na śmierć!
No w sumie chuj wyjebane, bo i tak idę pewnie.
Nie wiecie, z kim macie do czynienia. Pora was uświadomić.
Parę minut idę spać.
Proponuję ci przemyśleć swoje działania.
Do pierwszej trzydzieści nie będę siedział, bo i tak mi się nie chce i tak.
Niczego się nie nauczyłeś.
O kurwa.
Jedi samolubnie strzegł swej znajomości mocy. Ciemna strona jest znacznie bardziej szczodra. Pora to skończyć raz na zawsze.
Jak mogłeś zdradzić Jedi?
To było łatwe. Trwonili swoją moc, ja zaś nie.
Zredukujmy popisy do minimum.
Typa wyjebał poza mapę, nie? I zamiast iść krótszą drogą, poszedł dłuższą, kurwa, i się wyjebał i zdechł. <laughs> Ja pierdolę, co za kurwa typ.
Wolny.
Kurwa, ale od tego jest minimapa, nie? I tam widzisz, kurwa, gdzie masz najkrótszą drogę i wszystko. <laughs>
No ale może chłop pierwszy.